Rzeczy, które nas wyróżniają, to stabilna konstrukcja, średnica szczotki. Produkujemy maszyny do 920 mm. To ona decyduje o jakości maszyny. Stabilny, prosty i niezawodny system regulacji. W standardzie regulacja natarcia kąta pracy. Proste, bardzo stabilne systemy montażu do wszystkich maszyn 2D i 3D. Największy na rynku zbiornik na zanieczyszczenia z klapą pełnego wypełnienia. To są podstawowe elementy, które wyróżniają nas wśród producentów maszyn do pracy w branży budowlanej i komunalnej.
Tuchel Maschinenbau. Innowacyjność, moc i czystość w jednym.